Dzień dobry, witam na kanale Gazetki i Promocje. Tak miało być pięknie, ale się pogoda zepsuła. Nie zepsuje nam to jednak humoru, bo długi weekend, jaki by on nie był, zawsze jest fajny. Najważniejsze, aby nie tracić dobrego humoru. Spokojnie można się zatem w dalszym ciągu do majówki szykować. Lidl jednak majówkową ofertę uzupełnił o produkty, które może nie mają związku z grillowaniem czy ogniskiem, ale już na przykład z majówkową wycieczką jak najbardziej. Mam tu na myśli kolekcję odzieży wiosenno-letniej dla osób aktywnie spędzających czas oraz tych spędzających czas bardziej pasywnie. Wśród nich na uwagę zasługują sandałki dziecięce, które są idealnym dziecięcym obuwiem na ten okres. Do domu zaś sprawić sobie możemy nowoczesne żelazko z 11 programami prasowania czy niezwykle praktyczną zgrzewarkę do żywności, która w sumie podczas przygotowywania prowiantu na majówkę może mieć jak najbardziej zastosowanie. Jeżeli wybieracie się w dalszą podróż, zwróćcie uwagę na wygodne i praktyczne walizki. Swoją drogą to pochwalcie się w komentarzach, gdzie się wybieracie na majowy weekend. Zasubskrybujcie też ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście i jak już zapewne zauważyliście, warto wcisnąć dzwoneczek. Poza tym życzę Wam mimo wszystko słonecznego, długiego weekendu. Może uda nam się wspólnie zaczarować tę pogodę. Miłego dnia i do zobaczenia na majówce!